W listopadzie 2021 roku otworzono drzwi do Muzeum Hutnictwa w Chorzowie. Włączyło w swoją tradycję, w swój etos blisko stuletnią historię muzeum w Chorzowie. Jesteśmy w oddziale historii miasta i regionu tegoż właśnie muzeum. I chciałbym Państwa zaprosić do uczestnictwa w cyklu, który rozpoczynamy. Cykl nazywa się Opowieści z ognia i poświęcony będzie obecności żaru, blasku, światła w naszym życiu. Nieraz już o tym mówiliśmy i nieraz będziemy mówić, ponieważ światło jest najważniejsze. W obrazach Caravaggia, Turnera, w mitach o Prometeuszu i innych wspaniałych historiach wciąż odnajdujemy blask, żar i światło. I ogień. Historia krzewu, który płonął, ale się nie spalał, zmieniła życie Mojżesza. Historia ognia, który jest darem, jest życiodajny, została utrwalona na niezliczonych obrazach i w niezliczonych dziełach sztuki różnego innego typu. Ogień, który daje życie. Ogień, bez którego nie możemy żyć. Nie ten, który niszczy i spala, bo to także jest przestrzeń życia człowieka, ale ten, który ożywia, ten, który wskazuje drogę, ten, dzięki któremu możemy przeżyć w zimnym miejscu i ochronić się przed drapieżcami. Ogień, którego źródłem jest ludzkie serce. To jest ten ogień, który nazywamy miłością.
Gdyby Państwo nie mogli wziąć udziału w tych spotkaniach, one się będą odbywały w Chorzowie, to postaram się, by włączając swój komputer, mogli Państwo ów ogień nie tylko zobaczyć, nie tylko poczuć jego żar, ale doświadczyć jego blasku i siły. Ponieważ ilekroć się spotykamy, to ilekroć rozpala się płomień, ten, który pozostanie tajemnicą i który nie przestanie nas fascynować.